Hejka. Jak pięknie wyplewione moje kapustki. Dzisiaj nieplanowany dzień. Muszę wypielić wszystko ładnie. No kurde, jelenie się dopadły łąki. Tu już trochę przyrośnięte było. No, komolce też sobie muszę posprzątać. No, tu już mi zarosło, ale patrzcie, jak ładnie wypieliłem. Kurde, muszka nie siada. Albo teraz siądzie dopiero. Przecież już miałem inwazję o tych, tych malutkich. O tych pchełek, czy jak to one się nazywają. O, tu jest ta taka złotkawa. No ale zrobiłem oprysk z tego, co ja to miałem. Glistnik, jaskółcze ziele. Taki podfermentowany. I pomogło, no trochę jeszcze ich jest. No takie to co wygląda. Tu na takie pięć litrów. To było tak ponad połowa tego zielska. Nie? O kurde, właśnie następne niebezpieczne narzędzia. No i proszę, jak pięknie wypielone. Dosadziłem papryczek tych malutkich. Niech się ukorzeniają. A to już zimno strasznie, widzicie, takie pozawijane. Ledwo dychają tutaj. Mogłem je jeszcze w szklarni podtrzymać. Niektóre co większe to, to lepiej, nie? Ale wszystko się pozawijało. Dzisiaj nad ranem to było, kurde, już pięć, nie, koło piątej. Tak, koło piątej to było pięć stopni, a pewnie było cztery. Będzie to ostatnia zimna noc. O, patrzcie, jaki to jest dobry patent. Się dobrze pościółkuje tą skoszoną trawką. To wychodzi, a to może nie było świeżo rośnięte. Ale łatwo te chwaściki wychodzą. To jeszcze poczeka, nie jest tak zarośnięte. Rzodkieweczka pyszna wyszła, już jadłem dzisiaj. Lepsza niż ze szklarni. Mm, takie bobeczki. I może objedzona przez te śmietki sobie jeszcze na kolację muszę narwać. Ale nawet nieźle. Cukinki ok, nic im się nie tam nie podziało przy tych niskich, bo to już dwa razy było tak nisko. Ja tydzień miałem z pszczółkami moimi kochanymi. Nie było, nic tu na polu nie robiłem. Dopiero dzisiaj. No raz przykrywałem to włókninką, a te widzicie papryczki takie, to nie jest suche, tylko normalnie im zimno. No w międzyczasie niespodzianka mi się, co to wyrosło. Już mi fasolka wyskoczyła. Już szparagowa, fioletowa. To purple tape. No, tu już też podciąłem. Jeszcze na razie tych chwaścików nie usuwam. Jutro powyciągam, ale widzicie, już motyczką przeleciałem rządek.
Muszę tak poprzykrywać jak i tu. Lepiej to idzie. Już nie wiem czego. Ten jeden rządek właśnie mi zarósł. No ten też już, ale to tam posadzone jeszcze nie. A jutro podeschnie to trochę. O, to poprzebieram. Już motyczką podcięte, to już będzie obsychało. Dym mi się skończył. Pokażę wam jeszcze, muszę moją łąkę. Jelenie zeżarły. Dzicz to dzicz. No i co, pomidorków trochę dosadziłem, bo nie wszystkie przeżyły. To jest z tych malutkich takich. Mam te większe wszystkie. No tu tylko raz coś obsypywałem tą trawą tak skoszoną, żeby się nie, na plastiku potem nie leżały. Ale już ładnie, mimo zimna, to se dają radę. Tam już łapie się, widzicie, jedno grono, tam będzie drugie grono. No to moje przecierówki. No to w sumie wszystko głównie, żeby tylko jak najwięcej przecierów się udało. O, ten jeszcze jakiś blady. O, pewnie podjedzony nornica. To wszystkie ładnie sobie radzą. Mimo zimna odbijają. Takie co my tu mamy? Tu mamy, a tu mamy krakowski. A tu obok te malinowe sherry. No nie, jakie malinowe, co ja gadam. Te black cherry. A tu blaki. O, widzicie, jak ładnie już z kolorku nabrały. W końcu ruszyły. Mam nadzieję, że teraz te ciepłe nocki się w końcu zrobią, bo, bo masakra, nie? Widzicie, takie listki pozwijane. Dzień do słońca parzy, że aż w koszulce trzeba robić. A w nocy zimno. Te takie, co były zabiedzone, to ledwo, ledwo dyszą. Ale mam jeszcze zapasik. Jeszcze parę tych wysadzę, co, co lepsze. Te też mocno dostały, ale, ale jeszcze dadzą radę. No, pójdą rządek tam od płotu. Cebulkę też zacząłem plewić. Marchewkę nawet znalazłem. Jednak coś będzie. Widzicie, tu już wcześniej zacząłem, ale tak tylko eksperymentalnie jak to robić. Tu dzisiaj już zalecę ten rządek. Co tak się dzieje? Mam motyczkę. Pokażę wam, jak to się fajnie robi. W takich rowkach, jak ja tu robiłem wcześniej. Bardzo łatwo to idzie.
Widzicie, na przykład gdzieś tutaj, o, tu gdzie dużo chwaścików, a i cebulkę widać. Gorzej jak jej nie widać, nie? Tak się widać, no ja sobie tak lecę. Podcinam z jednej strony. I tam jest akurat miękko, ten rowek, nie? I potem ciach z drugiej strony to samo, w rowek. Nie? I teraz od środka tylko ciach, ciach. Chwaścik wychodzi, oczywiście zostaje przykrycie. Od razu cebulka, bo blada, to może azotu trochę dostanie z tej zieleniny. Żebym nie urwał coś. Nie wszystkie wyszły. I to trzeba oczywiście poprzykrywać, przyklepać z powrotem, żeby nie przesychało. I cebulka się ładnie trzyma. No i tak te dwa rządki jeszcze dziś myślę zrobić. No dość dobrze to idzie. Ten też oczywiście. No, buraczki coś powyskakiwało więcej. Już oczywiście to też je przedrzemy teraz. O, to łatwo, w tym, jak było tak ściółkowane, łatwo wszystko wychodzi, nie? Miękkim. Nie trzeba może tego motyczką, bo to buraczki to... O, krwawniczek piękny. Trochę ich tu będzie, tych rządków. Tam mi tylko nie wyszły te liściowe. Góraski to też biedne takie. Żółkną im liście. No ale to co tutaj, no trochę podsypałem tak granuleczek tego azofoski. No, tam tylko pięć procent azotu, nie? No tu w tej ziemi to raczej azotu za wiele nie ma. No ale może się po niedzieli ukoszę trochę zieleniny. I to coś będzie, nie? Patyczki już przygotowane na podpory. Jednego pomidorka już tu posadziłem, bo tak tu będzie rządek pomidorków jeden, a potem tu drugi. Od tej strony takie posadzę na boku. A tego już zacząłem sadzić kilka dni temu. Kiedy ja to zaczynałem u pszczółek w piątek, kurde, to już tydzień minął. Dzisiaj sobotę mamy. No wczoraj sobie dzień wolny zrobiłem na spacerki z łajką. Po lesie połazić. No, bidny, zimno. Z łajeczką po lesie połazić. Rozpadziem się porozglądać po tamtym górnym masywie całym. Tam bliżej mszany coś znalazło się, trochę zaczyna kapać z tych jodeł. Ale na zbiór to jeszcze nie widać nadziei. Ale dobrze, że leśna jeżynka, ta czarnica leśna, teraz będzie kwitła. Bo rodzinki fajnie w sile, tylko żeby miały co nosić. Coś tak niby chodzą biednie.
Ale ogólnie no kiepsko, kiepsko. Odkładziki to mają, bo syropkiem karmione, ale z odkładziki to miodu się nie bierze. Na przyszły rok będą nosiły. Chyba że się jeszcze spać pojawi, to na jesieni może się, może się coś weźmie z odkładów. Rozwijają się fajnie. O, o, proszę, co tu się wydarzyło? Coś mi obżarło. To tu wlazło. To pewnie zajączek był. Kurde. Dynki nawet se dają rady. Gdzieś tam niektóre były takie uwalone, ale powoli, powoli zaczynają żyć. Przynajmniej te. Tamte, co były takie z rozsad większe, to zakwitły. Liścia nawet nie wykształciły, a zakwitły. No, tutaj cukinka jedna. Ona miała taki wielki kwiat. Gdzieś tu jest, nie? Już urwałem. <laughs> Ale śmiesznie aż wyglądała. O, idziemy do tego mojego pola, co miała być dynia siana jeszcze, ale już nie będzie. Ziemnioczki piękne jeszcze wychodzą. Najlepsze, że te ziemniaki to tu była kubka usypana o, z czegoś takiego, nie? Jakby ktoś nie wie, to takie kłącza wysuszone. Obsypałem tylko trochę gliną, piaskiem, skoszoną trawą i tyle. Ono tak na, na gołej ziemi, nie? No, we wcześniejszych filmach pokazywałem, jak to się, jak to się robi. Ziemniaki będą dla leniwych też dobre. Dynki, gdzie te moje dynki? Teraz wszystko zarasta. Wszystko rośnie, tylko nie to, co trzeba. Nie. Zwariowały całkiem. Żółty. Liści nie wytwarza, a kwiat jeden nad za drugim. Chcą kwiaty robić. O nie, ta poszła trochę w liścia. Coś może z niej będzie jeszcze. No, to moje pole dyniowe. Jeleń tak chytro żar. Zeżar najlepsze. Zobaczcie, jak tam widzicie w krzokach tą budę. Widać ją? I daszek się tam błyszczy. Kurde, nie mogę przybliżyć. O, widzicie, od tamtej budy.
Do tamtego olchy. Kurde, miały być tu dynie, wszystko. No już nie będzie. Jeleń zeżar. I człowiek się tu myślał, że przyjdzie na warzywa zeżreć. To łąkę opierdolił. Bydle to, to bydle, nie? Albo no bydle, no dzicz, no głodne, żryć chce. Ja się zmartwiłem właśnie, że to tak chytro żar. Zostawił te badyle, żeby jakiejś sraczki nie dostał, albo wzdęcia. To wiecie, jak to chytro, to pazernie tak jak to. To potem wszystko brzuch boli, nie? Te sraki, nie sraki. No, to następna taka, widzicie. I idzie w ten, tylko w kwiotki. Ale już wysiałem tutaj tą dynię w końcu. Skoro tam nie pójdzie, to niech se tu rośnie. Będzie gdzie tu widać. Tylko nie wiem, że jeszcze ptaszyska zjadły nasiona. Nie jest, widzicie? Może, może ją trochę do ziemi wrzucę. Miałem masę tych nasion. Niech se tu rośnie. Prze-, prze-, no, przerobię to kosiareczką. No bo ciekawy jestem w ogóle, czy to tak, czy to tak urośnie z samosiewu. No pęcznieją nasionka. W szczelince może urośnie. No ale dobra, no. Nie można mieć wszystkiego. O, tu by rosła najlepiej, nie? Zobaczymy. Eksperyment będzie następny. Dynia dla leniwych. No ale nic, za to się przyłożę do reszty lepiej. Nie więcej innych warzywek. Tamta pyszniejsza dynia. Mama koło domu też nasadziła. Mam jeszcze tych wynalazkowych trochę. To jak se pokoszę, to chyba, że nie zdążę. Takie ogrodzenie dla jelenia. To nic, przyje-, przyleci kopytami i zakosi zaraz i tą trawkę. Też zielono ładnie. No nic, te ładnie rosną. Te dadzą plon jakiś. Choćby po jednej już będzie dobrze. No ta pyszna dynia piżmowa od sąsiadki. No to z kiedy to nie tak dawno ją jadłem.
Nie, no niektóre ładniej się rozwijają. Jeszcze może zraz jakimś nawozikiem podlejemy. No też jak tu będę kosił tą trawę, to się na, narzuca. Tam trzeba będzie już zostawić. No to już trzeba będzie przygotować na, na przyszły rok lepiej. Się pokosi te łąki moje, co pozostawały. I przywiozę sobie to sianko tutaj, porozkładam elegancko na zimę. Raz, że może, wiecie, nie będzie takiego betonu. Przyjdą robaczki, to zawsze idzie pod taką kubką. Zawsze miększa ziemia. Ładnie granulki zrobione. Nic, tylko taką skoszoną trawką nawozić, nawozić. To i będzie rosło. Dynia żarłoczna. No ale cóż. Jeleń zjadł. Nic nie poradzi na to. Już mu tylko na zdrowie wyjdzie, żeby mu nie zaszkodziło, nie? A ja nic więcej ciekawego. O, patrzcie, tu jak buraczki ładnie wyszły. To w sumie te były później dosiewane. Z buraczkiem to lepiej poczekać jednak. Te tutaj to nie wiem nawet, czy to będzie co przebierać. A nie, czekajcie, bo tu mój czosnek jest. Ja się, no muszę się brać za to odchwaszczenie trochę, bo żebym się połapał potem, co jest co, gdzie dosadzać, gdzie nie. No jakby tu cebulka, cebulka, tam na końcu był czosneczek siany. A marcheweczkę miałem pokazać, że w tych zaroślach jednak urosła, nie? Tutaj widać, o, pasternaczek, czekajcie, czekajcie. Chwaścika przerwę, o tutaj. Gdzie jest? Jest pasternaczek, jest i tu on sobie da rady. Tu też jest, o, tylko teraz go przerwać trzeba trochę. O, gdzie się pchasz, chwaście. Gdzie? I mimo wszystko w chwaścisku, w chwaścisku, ale będzie. Te to raczej nie będą. Ale tu już podosadzałem obok dynkę. Chociaż te cukinie nie wyszły. Tamte pięknie rosną. No, gdzieś tu niektóra z rozsady, ale to, to to widzę, że to piętnastego czerwca będzie kolejna zimna Zośka.
Może aż minusa nie, ale, ale zimno jak cholera, nie? W czerwcu takie zimne nocki to nic dobrego. No, ta się ładnie... A nie, tu kabaczki były. To kabaczek właśnie, to nie dynia, to jest kabaczek. Myślę, bo to inne ten, inne liściuchy. No ale z tych to ten jeszcze może będzie. Tu nic, nic, ten może jeszcze dadzą coś. Tych to już nasion nie mam. Ale też dosadzał nie będę. No, tu norniczka. Żyjemy jak szalone. Gdzieś miała, aha, tak właśnie, tu zażarła ze trzy pomidorki. Ja już ładnie obsypujemy. Tam nadmiar chwaścika to sobie tu przyniosłem. No i dobra. Dobrać motykę, walczyć z chwastami, żeby i tej łąki nie zakosiły jelenia. No i tyle. Do zachodu jeszcze daleko. Oho, oho. Aż jarzy po oczach. Kolejne dynki małe. Coś ich będzie, no. Rzepki się wysiały. Właśnie, jeszcze rzepki są kochane, ładne. Z rzepek będzie coś. No to widzę, że to wysiałem sobie taką tackę na rozsadę, a to trzeba od razu w grunt dawać. Kiełkuję to ekspresowo. No. A jak i chwaścik. Też się gdzieś tu przedarł. Tu arbuzik. My się melonki też sobie dają radę. Ten się nawet pewnie też odbije. No, papryczkę tu jakąś wsadziłem. I te powoli one już puszczają. Wąsy będą się chciały piąć. W deszczyku by się jeszcze przydało i będzie pięknie. Patrz, jaka rzepka. Rzepa idzie jak szalona. No dobrze. Dobrze, dobrze. Fasolka idzie. Jeszcze tu resztę tu zaraz trzeba wyharatać i fasolkę sadzić. No ale to już do końca tygodnia damy radę. Znaczy się, no, przyszłego. <laughs> Będzie co widać? Nie ma. Pochowały się jelenie, przestraszyły się.